Dzisiaj jako jedyni w Polsce mamy dostęp do nowego update'u Steal a Brainrot przed premierą. Tak, tego na trzy dywany. Sami przedpremierowo ogłosił nam na Discordzie, że w nowym update'cie w sobotę o 22 dostaniemy nowe dywany w Steal a Brainrot jako event. Ja dzisiaj mam dostęp do takiej wersji, dzięki czemu możecie zobaczyć te piękne przebitki. A ty, jeżeli chcesz dzisiaj wygrać takiego Brainrota, to zostaw łapę w górę, suba z dzwonem oraz napisz w komentarzu, czy update wam się podoba. No i oczywiście wbijaj na Discorda, bo tam fajne rzeczy dla was mamy. Zanim jeszcze wskoczymy sobie na mapę, na trzy dywany, żeby pokazać wam, jak to wygląda, ale dzięki temu, że mam taki dostęp, to widzicie te piękne przebitki. Przejdziemy sobie do innych lików, które sami udostępnił, bo brainrotów na grze niestety nie mogę wam pokazać. Zacznijmy od pierwszego lika, jest to Los Paginis prawdopodobnie. Many Many Pagi jest dosyć rzadkim brainrotem i leci on tylko z dywanu i daje dosyć sporo kasy, więc możemy się spodziewać, że Los Puginis będą miały jeszcze więcej zarobku. Co jeżeli wam spadnie, będziecie mogli przyfarmić traity i zrobić różne rzeczy, żeby dawały naprawdę masę siana. Myślę, że około 1 biliona przy dobrych trade'ach mogą dawać wam te brainroty, co jest moim zdaniem osobiście fajne. Ja tego brainrota oceniam na 8 na 10. Wydaje mi się, że jest to fajna rzecz, którą na pewno będę chciał zdobyć w Steal a Brainrot. Drugi brainrot, którego zlikował nam sami, widzicie w tym momencie na ekranie i jest to oczywiście Cookie and Milk. Cookie and Milky, bardzo fajny brainrot, oczywiście nawiązanie do Garamen, Madungdong, Kechuru and Musturu, Chipso and Queso i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję tylko, że będzie większy i będzie taki majestatyczny i prawdopodobnie będzie leciał z dywanu. Co jest dosyć ciekawe, ewentualnie będzie można go zdobyć od Brainrot Dealera, do którego przejdziemy sobie później. Jeżeli chodzi o moją ocenę, to absolutne 8 na 10, tak samo jak w przypadku poprzedniego Brainrota, który zostanie dodany do tej gry. Wydaje mi się, że mega spoko i możemy przejść sobie do kolejnego, bo mamy tego dzisiaj dosyć dużo. Moi drodzy, ten Brainrot Lizak Rower, zupełnie nie mam pojęcia, jak się będzie nazywał. Jedzie on oczywiście na rowerze, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Jest to Brainrot, którego nazwy nie znam. Jeżeli wy go znacie, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Natomiast sami ewidentnie ma coś do tego, żeby wszystko, co dodaje, ostatnio jeździło na rowerku, bo mieliśmy Mieteteirę, Bicicleteirę, tą Bicicleteirinę, Cicleteirinę, Bicicleteirinę i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj ewidentnie sami poszedł w co innego i tutaj mamy ramę od roweru jadącą na rowerze. Śmieszne! Rama od roweru jadąca na rowerze, śmieszne. Mamy tutaj jakąś małą animację od samego pokazaną, że będzie tak on ruszał oczami, więc dosyć fajny brainrot i myślę, że będzie on rzadki, bo tak, no wygląda na rzadkiego, nie wygląda to na brainrot goda. Zresztą wszystkie te bicicleteiriny, czyli te, co jeżdżą na rowerze, są secretami, więc mam nadzieję, że secretem on będzie również. Ja już go widziałem, no ale niestety nie mogę wam pokazać w oficjalnej grze. Dużo lików sami nam przygotował na sobotni update, z racji tego, że dostanie dodany No La Policja. Ten, kto jest w memach z brainrotami, dosłownie wie, o co chodzi. No La Policja w takim stylu No My Hotspotitos. Ciekawe, czy będą z Taco Lucky Blocka, czy z czegokolwiek innego.
Mnie osobiście bardzo podoba się Nulla Policja, bo to jest główną częścią jakby tego trendu brainrotowego, a tego jeszcze po prostu nie było w Steal a Brainrot, co jest mega fajne. Animacja też w miarę spoko, no i to na 100% zostanie dodane do gry. Mega fajny brainrot, dla mnie 10 na 10, wy ocencie w komentarzu. Tak jak mówiłem, Sami zlikował też trzy dywany, których przebitki widzieliście na wstępie, a to oczywiście mogę wam pokazać na żywo, więc zaraz przeniesiemy się do gry, ale omówmy jeszcze jedną zmianę. Jak widzicie, nasz ulubiony Witchfuse, czyli Vulturino Skeletono w głównym wypadku, zniknie za 1 dzień i 7 godzin, ale Sami na wtorkowym evencie zlikował nam, że Witchfuse zastąpi Brainrot Dealer i nie do końca wiadomo, jaka będzie jego funkcja. Wiadomo, że będziemy mu mogli przynieść jakieś brainroty i wymienić na przykład na innego. Ciekaw jestem, jak to będzie działać i czy będzie można farmić traity, bo to jest bardzo kluczowe dla robienia dosyć dużych i fajnych brainrotów, tak jak to robiliśmy ostatnio na eventach. No ale z Witchfuse'em halloweenowym musimy się pożegnać, no i słusznie, no bo już ten Witchfuse jest dosyć przeorany przez nas i przynajmniej już wszystko zrobiliśmy z tego oprócz Headless Horsemana, bo tam jakieś kosmiczne brainroty trzeba oczywiście wkładać, co jest, no wiecie, takie, no mech, bo i tak macie chyba 3 czy 4% na tego Headless Horsemana, więc nie warto ryzykować takimi OP brainrotami, żeby go zdobyć. Także Brainrot Dealer zawita, prawdopodobnie niedługo zobaczymy jego zaciemnioną wersję, ale no ja nie chcę czekać, aż to się wydarzy, więc żegnamy się z Witchfuse'em i lecimy na serwer, żeby pokazać wam, jak będą wyglądać te trzy dywany w Steal a Brainrot. No i co, panie Krystianie, słuchaj, zobacz, co my tu mamy.
O bracie, o bracie, nawet jest mój pas niebieski i patrz, jest złoty dla ciebie. Sami o nas pomyślał.
I jest złoty i diamentowy pas. No, ciekawe to jest, stary. Ja jestem ciekaw, czy właśnie jak nie będą uruchamiane eventy, to na różnych ścieżkach właśnie, bo to może być po to, nie?
Stary, wiesz co będziemy musieli przetestować?
No.
Jak będą się tworzyły tutaj rytuały. Bo jak na przykład odpalisz rytuał, to poleci na 3 pasy bicicleteira albo na 3 pasy drzewo Mateo.
Ohohoho. No właśnie jestem ciekaw, nie? Bo jak będzie rytuał, no właśnie, i przy którym dywanie robić rytuał, chłopie?
No właśnie, czy w ogóle będą aktywne, czy będą zbugowane.
<laughs>
No to będzie mega mocne, ale w ogóle dla mnie ta gra stanie się teraz bardziej... Jeszcze raz, blablabla. Ale szczerze, teraz będziemy mieli trzykrotną szansę na Strawberry Elefanta, rozumiesz to, łysy?
No rozumiem, tylko że to wiesz o co chodzi, że to będzie prawdopodobnie tylko na event włączane na jakiś czas, na jakiś, wiesz. No wiesz, my tu mamy włączone cały czas, a tutaj, ale wyobraź sobie, stary, 10 razy luck jak sami odpali i 3 dywany naraz.
I 3 pasy. No, no, no.
O, tu się może posypać, chłopie, tu się może posypać.
Ale się umawiamy się tak, że pod eventu niebieski jest mój, tak? Złoty twój, a to, co jest na środku, to wspólne dobro, tak?
Dobra.
Żebyś później nie mówił, że mam ci oddać Strawberry Elefanta, tak?
<laughs> Tak.
Tak poleci, no.
Tak.
No, żebyś później tej decyzji nie żałował, chłopie, nie? <laughs>
Widzowie, wy napiszcie w komentarzu, który pas uważacie za najbardziej szczęśliwy. Złoty, blutrot czy diamentowy? No, jestem ciekaw waszej opinii.
Ej, to stary, to by było OP, jakby na zwykłym dywanie leciały zwykłe rzeczy, a tutaj same złote, a tu same diamentowe, czaisz to?
Ty, ale czemu nie? Przecież tak może być, bo tylko jest złota i diamentowa baza, tak?
No może tak być. No, jeszcze jest Yin Yang, ta pierdoły, ale Yin Yang chyba zniknie niedługo.
No dobra, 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 dobra. Tak, zniknie, ale nie okresowe bazy jak Halloween, Yin Yang, Candy, Lava, Galaxy, tylko chodzi mi o standardowe klasyki, tak?
No takie stałe, no. No to może być za łatwo zdobyć złotą bazę i nasza baza straci na wartości.
No.
To może być słabe.
No, oby tak nie było.
<laughs>
No ale słuchaj, jak dojdą kolejne brainroty, to się stawka znowu podwyższy, tak? I będzie ciężej zdobyć.
No dokładnie.
No, powiem ci tak, to jest totalny game changer, ja już się nie mogę doczekać soboty, godziny 21, drugiej.
O 22 chyba będzie, o 22 chyba będzie event, przynajmniej tak poinformowałem i tak mi się wydaje, że będzie.
Coś kojarzysz? Więc zapamiętajcie widzowie, zapiszcie sobie w jakimś malutkim notesiku albo na ścianie, wyryjcie śrubokrętem.
Ta, bo w zeszłym tygodniu był o 21, więc pamiętajcie, że tym razem o 22 ten event, nie? Więc żebyście pamiętali to.
Tak.
I no, mam nadzieję, że zbierzecie jakieś, kurde, fajne brainroty na trzech dywanach i co? I wyślijcie na Discorda fot. Oczywiście, jak macie coś super.
I pamiętajcie widzowie, żeby wskoczyć tak z godzinkę prędzej, nawet nie, godzinę 15, bo zazwyczaj godzinę przed eventem sami respi bloki darmowe, early birdsy tak zwane, wczesne ptaszki dla osób, które już się nie mogą doczekać eventu, zawsze kilka skrzyneczek spadnie, czasami lecą secret skrzynki, więc warto, warto.
No i słuchajcie, na ostatnim evencie Sami jeszcze zapowiedział nam nowego OG Brainrota. Krystian robił o tym film, macie go podlinkowanego w opisie.
Tak, tak, tak.
No i możesz powiedzieć, co się dowiedziałeś przy okazji tego, że robiłeś o tym film.
Słuchajcie, moi drodzy państwo, prawdopodobnie, znaczy, dowiedzieliśmy się ostatnio wspólnie na Taco Tuesday, sami nagle ni stąd, ni z owąd zaspamował emotkę jajkiem na czacie, a później do tego się odniósł i napisał, że niedługo nowy OG Brainrot zostanie dodany do gry.
Zgadza się.
A jak dobrze wiecie, wszystkie OG Brainroty, a może i nie wiecie, wszystkie OG Brainroty są inspirowane memami z, ojeju, bardzo starych memów.
Tak, tam z
Na przykład Strawberry Elephant jest chyba z 2000 którego? 9? Tak?
siódmego czy coś takiego, a Miaul jest chyba z 2009, to już zamierzchłe lata, nie?
Siódmego.
To, <laughs> no, to już...
Tak, a teraz może zostać dodany tylko i wyłącznie jeden mem. Egg Dog, tak?
Egg Dog, dokładnie.
Czyli Pomeranian, który położył uszka, a był u fryzjera i wygląda jak jajeczko. Świetny mem.
No, zgadzałoby się to, wiecie, z tym, że jest Miaul, Strawberry Elephant, same zwierzęce te memy, nie? Więc teraz Egg Dog to będzie coś fajnego, przynajmniej mamy taką nadzieję.
W przyszłości Power Jumper.
A w przyszłości Paweł Jumper, tak jest. Subskrybujcie kanał.
<laughs>
<laughs> Wpadajcie na event w sobotę, oczywiście wpadajcie na Discorda, trzymajcie się i do zobaczenia. Nara!
Eja!